Jak mówiłam wcześniej w innych filmikach, nie mam z której strony, nie mogę nakręcać, dlatego że w kuchni nie ma miejsca. Tutaj jest ten blat taki wyższy i wszędzie mi to wszystko przeszkadza, żeby nakręcać filmiki. No ale pośpieszę się prędko. Córka kupiła małe zakupy, pokażę Wam, co kupiła. Ona kupuje, ja czasami dokupuję. I wydaje mi się, że dzisiaj nie są bardzo duże zakupy. To Wam prędko pokażę. Ile zapłaciła? Mówiła chyba 192 czy coś dolary za to. A to sobie przeliczcie, popatrzcie, czy się opłaca. Czy się opłaca? Ile kosztuje teraz w porównaniu do dawniejszych czasów? Przeliczcie, ile by to Was kosztowało w Polsce. Pokażę Wam ze stołu, co kupiła. Chleb wiedeński, a ja go lubię, drogi, będzie jakieś 4,5 dolara w sklepie. Ja kupuję w Aldi dużo taniej. No, 3,69, był 4, przecenili. A widzę tutaj jakiś ser, a ziemniaki i och, zawsze zapominam, boczek a do upieczenia już naszykowane. Tymianek, małe ogóreczki. Wiecie, ja nie mam, bo u mnie wszystko jest zjadane przez różne zwierzęta australijskie, takie jak wielkie jaszczurki. Truskawki nie są teraz w sezonie, to już za takie pudełeczko małe truskawek, a będzie chyba 4,5 dolara albo 5 dolarów. A czereśnie, ten małe pudełeczko takie, a chyba jest 7,5 dolara. Rokiet, taka sałatka. Masło, jedne z tych tańszych firmy Woolworths, bo normalne bez firmy kosztuje bardzo drogie. To będzie kosztować jakieś 3,5 dolara, a inne po 7,5, 8 dolarów i mała kostka. Jogurt, śmietana, też z tych tańszych. A tutaj są Tutaj są peaches w plasterkach. No powiedzcie mi, morele. Morele. Popa, a takie chrupki do zjedzenia, a serek. A mamy jeszcze zaczętych parę w lodówce, to już na wykończeniu, to można zjeść, zrobić toast na śniadanie. A woda, juice, to jest takie picie, widzicie, arbuzowe, parę plasterków szynki, a tutaj jest Halloween cheese, który się smaży na patelni, czosnek, małe pomidorki, swoich nie ma, jedna cebula czerwona, ale w lodówce chyba mamy. Tutaj jest następny czosnek, jeden lime, a trzy pomidory. A pomidory obecnie patrzyłam właśnie te Truss pomidory za kilogram kosztują około 11 dolarów. A w warzywniaku indiańskim będą troszkę tańsze. Tutaj jest taki gorący sos do mycia bleach i do czyszczenia dywanu, coś na słodkiego, mas, parę w środku jest, nie ma tego dużo, 12. A pasta, mam inne makarony, ale nie miałam takiego makaronu i jedna też taka pasta już gotowa, żeby sobie prędko zrobić na lunch. I to chyba wszystko. Jeszcze tam widziałam, picie wkładała i parę takich drobnych rzeczy, mało important, mało ważnych, więc za to wszystko zapłaciła 190 parę dolarów. Tanio czy drogo? Dla mnie to jest bardzo drogo. Ja bym chodziła i skrobała, wymyślała, kupowała coś innego, żeby tyle nie zapłacić. Zimno dzisiaj. Na dzisiaj będzie plus 17 stopni. W niektórych miejscach temperatura dosięga do minusa. Minus 1, minus 2. Dwie góry mam ubrane, powinno być trochę ciepławo, bo ja gotuję znowu. A powiem Wam, co gotuję. Znowu kopytka, ale tym razem ja gotuję kopytka z czerwonych buraczków. Zaraz doleję gotowanej wody, gotuje się w czajniku.
Kartofle już ugotowane i potłuczone. I tutaj z mojego ogródka zamrożone pomidory. I ja zrobię sos pomidorowy, ale przetrę przez sitko. I gotuję zupę szczawiową, ale żeby była troszkę gęściejsza, to dodam małe takie kluseczki. Będę próbować robić, gotować trochę mniej pikantną, żeby moja wnuczka jadła. I żeby troszeczkę była gęściejsza, to dodam małe kluseczki. Ja mam szczaw w moim ogródku. A tutaj jest włoski bazyl. I pietruszki. I zrobione za chwilę będzie włożone do zamrażalnika. Sos idzie do zamrażalnika. Moja córka już je kopytka ze sosem, a wczorajsze kopytka. Widzicie te soki? Wrzucę teraz do ziemniaków. Salt, troszkę soli. Jak wszystko zamieszam, to do Was powrócę. Pamiętajcie, że wszystkie składniki są w innym kolorze. Buraczki są buraczkowe, ziemniaki są białe, mąka biała. To może ciasto mieć różne kolory. Będzie smakować, będzie bardzo smaczne, bez różnicy w jakim kolorze.
Położę na stół w trzech różnych czy w dwóch różnych kolorach codziennie przez 2-3 dni. Inny kolor, inne dodatki, to prezentacja będzie piękna i też będą smakować bardzo dobrze. Coś innego. Nienawidzę gotować, ale muszę. Przez jeden tydzień nagotuję, pozamrażam, a później nic nie muszę robić. Nie lubię gotować. Teraz te ugotuję, a później resztę skończę. Pierwsze jeden ugotuję. Zupa już powinna być, szczaw pokrojony i wrzucony. Pierwsze to ugotuję, a później... Wait, where are you here? A później doprawię zupę. W wodzie jest olej i sól i widzicie, pływa sobie, zaraz będzie gotowy. Będziemy próbować. Dlatego, że dodałam inne przyprawy, ma troszeczkę inny smak, ale jest też słodkawe. A też jest takie jak kopytka i też będzie smaczne ze sosem, czy tak normalnie. Fantastyko. Gotujmy ich. Teraz będą się gotować i muszę iść do ogródka i przynieść teraz szczawiu. Pokroję prędziutko, mam jedną garstkę, żeby nie było bardzo kwaśne. Kopytka już do wybrania.
Pink, pink, pink. Na różowo. Muszę im dać zimną kąpiel. Będą szły zaraz do zamrażalnika. I will swap. It's better. This one is better. Because it's got bigger holes. Ten jest lepszy, bo ma większe dziurki. I teraz będę robić następne. Skończę to pociąć. Musi być dobrze pocięte, bo może moja wnuczka nie będzie jadła. Jeszcze trochę tylko dodam. I zobaczymy, jak to będzie. Cream. I wleję śmietanę. Mam drugą butelkę śmietany, ale ta jest wystarczająca. Like that. Zupka tak wygląda. Będzie na pewno smakować. Teraz się śpieszę, żeby to skończyć. Wszystko będzie na dzisiaj ugotowane. Tylko włożę w zamrażalnik. Kuleczki ja mogę zrobić innym razem, jak nie będę gotować nic więcej, tylko same kopytka, bo dzisiaj i przeważnie ja gotuję kilka rzeczy naraz, żeby to prędko wszystko zrobić i zaoszczędzić czas. Ok. Muszą być gotowane prędko, bo one są miękkie, jak za długo leżą. Czas mi zajął z tą zupą.
Ze 3 minuty, a 3 minuty robi dużo. Soft. Te zwykłe polskie kopytka możesz kroić i wałkować prędko, bo są twardsze, a te są miękkie. Ugotuję ich, a później skończę tamte. Tamte już się gotują i ja pokroję te. Poland. Moja siostra mi powiedziała, która mieszka w Polsce, że robiła parę dni temu też kopytka, tylko te normalne. Teraz musisz spróbować tych różnych innych smaków. Zobaczymy. Może akurat ci posmakuje. Ostatnie kopytka. Cold bath. Damy im zimną wodę. To trzeba wylać. Opłuczemy. Trochę pójdzie na ten talerz na dzisiaj. To zostawię dla nas, a to wszystko pójdzie do zamrażalnika. Do zamrażalnika na godzinę. A po godzinie pójdą do pudełka plastikowego. Teraz będzie mój obiad. Patrzcie na godzinę. Widzicie? Tylko zostało, aby wyczyścić, posprzątać kuchnię. Przesmażane są najlepsze.
I still have to do that study because I it. Yeah.
Carmelo. Szczawiowa zupa wyszła bardzo smaczna. Zostawiłam dla nas trochę zjeść i dwa pojemniki do zamrażalnika. I buraczkowe kopytka w zamrażalniku.